Bo Kevin uciekliśmy, nie?
E, no. A my, y, dziwne, że tak długo uciekaliśmy.
No i mam tą torbę cały czas z banku, widzisz?
Ej, a dziwne, że tak długo uciekaliśmy, że aż przelecieliśmy y, pustynię i na pustyni go zgubiliśmy i wróciliśmy do domu.
No, ale jak widzisz, mam cały czas te pieniądze z banku, nie?
A czekaj, bo ktoś dzwoni.
Dobra, to idź.
No co?
Ja mam sobie tutaj na komputerku.
A, pierdoła. A nie, dobra, to załatwione, nie, to, to jutro. A, ok. E, nie, szef dzwonił u mnie z roboty. Jutro będę miał napad na bank.
A. Ja tutaj hakuję system ogólnie.
Tak postanowiłem.
Policjantów, widzisz?
No, ja y, mam taką chałupę, gdzie jest sześć kompów.
To dawaj, idziemy.
No to dawaj za mną.
Ja tutaj assassin, kurde.
Assassin, kurde, ja też, a, ja też u mnie ma Assassina.
Assassin! <laughs> Wii.
O Jezu, pękła.
<laughs> Co?
Ale dla mnie to nic, bo z banku spadałem dwadzieścia pięć razy i mi noga się nie złamała. Więc dla mnie, że noga mi się cała jedna tak samo jak...
Ej, a to, a to... Ej, dawaj, wsiadaj do mojego busa.
Jak cały... Nie no kurde, yy, jedź za mną.
Naprawdę chcesz jechać tym złomem?
To nie jest złomek, kurde, dwa tysiące dwadzieścia jeden kupiony.
<laughs> Na pewno! Takie były w czasach dziewięćdziesiątych, gościu.
Tak jak jadę.
Zobacz, o, tak się jedzie, widzisz? Broken Disney. Dawaj, Disney. Nieważne. Bo, dawaj, obrabujemy sobie tutaj. Ręce do góry.
Jakby co to twoja sprawa, że nie będziesz wiedział, gdzie mieszkam.
No, spoko.
Ten gościu jest pijany, ta straż jest pijana, ona przeleciała mi nad głową autem.
A gdzie jesteś?
Yy, na dom hashtag piętnaście.
Na takiej górze to jest?
No na tej, no widzisz moją chałupę?
No siema, Kevin. Ej, ale... No to pokaż mi, gdzie jest te pięć komputerów.
Pa tutaj, kurde, widzisz?
O ja. Ale to jest kurde dom, tylko że ta puszka jest trochę za... Skąd ty masz tyle?
Nie, to jest ognisko.
Obrabowałeś się z banku, prawda?
No widzisz, widzisz ile to jest kompów?
No to musiałeś się z banku obrabować, nie?
E, no to jutro. Jutro bank.
A, ale to obrabowałeś już z banka, nie? Banka, banku.
E, no wiesz, ja y, kradnę bank przez kompa.
A.
Tak się to robi, widzisz?
No idzie.
<laughs> Już połowę banku skradłem.
No. No.
Ja idę się umyć.
Kurde, macie zawsze jak hakuję, to musi mi wirus scanning wyskoczyć.
Dobra, już się umyłem.
Ja, to ty u mnie się myjesz?
Ej! E, utknąłem.
Nie.
Możesz.
Nie umiesz od...
<laughs> O!
Czekaj, podniosę cię.
<laughs> Bo ty jak małe dziecko mnie niesiesz, kurde. Ja mam pistolet przy sobie. Jak chcesz dostać?
Nie, ja w szafie mam dwie pompy schowane.
A.
<laughs> Wtedy nie potrzeba.
Już nie będziemy przyjaciółmi. Już nie będziemy przyjaciółmi.
Lepiej z pompy nie dostać w brzuch. <laughs> Dobra, kurde, dawaj.
Czekaj, ja sobie tutaj grilla zrobię.
Czekaj, dawaj, kurde, bo ja znam fajną miejscówę.
Mówisz?
Nam, nam kozak miejscówę to y, chillowania.
A, aha. No kurde, te drzwi są jakieś porcelany. Jak się tutaj otwiera drzwi? Fajnie.
Naprawdę nie umiesz pociągnąć za klamkę?
Ale, ale u mnie nie ma klamki.
Czekaj, już otwieram.
No kurde, Kevin! To jest moje auto. Wsiadaj.
Nie, kurde, ty do mojego wziął tutaj wsadził. O panie, ja tu mam kurde Ferrari.
O!
No i tym, panie, da się, to tym się jeść.
No, masz rację, panie.
I pamiętasz, jak to zapylało?
No, pamiętam. Jak, jak obrabowaliśmy banki z czasów dziewięćdziesiątych.
Tak, to zapylało.
Pamiętam.
To było jakieś dwa lata temu. A nie, tak naprawdę to było wczoraj.
Nie, w czasach dziewięćdziesiątych. Ej! Kevin!
Światełka czerwone. <laughs>
No kurde!
No nie umiesz, uś- nie umiesz złapać się poręczy?
Nie. <laughs>
O,
Jedź na czerwonym!
nie, bo mamy tam na chillu pojechać, a nie kurde, mamy tam pojechać i, a za nami dwieście policjantów.
Weź, ja cię strzeliłem w głowę, nie?
I nie, to akurat minus, wiesz jaki? Że mam, y, y, że, że myślałem, że jestem łysy, to jest moja peruka.
A.
Ja kurde nie będę dwa lata czekał. Widzisz, jaka miejscowa?
Gdzie, kurde?
Nad nami.
O kurde, klub Broken Hair.
Tutaj z drzwiczki i na drugą stronę.
Dobra, idę. Ale co to ma?
Dobra, ja tam nie <laughs> idę. Nie, tam nie idę.
Nie w tą stronę, tu.
O, kurde, tu jest wypuść. Nie idź do drugiego. Wiesz, co jest w drugim? Yy, prezydent Ptasia Kupa.
Tak, kiedyś mu portfel ukradłem.
A. A czemu ktoś jedzie naszym autobusem?
O, i, i, i gonił mnie sikierą i nią macał po całej ulicy.
A.
Potem go wymienili na i go do więzienia na rok wsadzili.
Aha.
I widzisz, co oni tu mają gratis?
Ej, a gdzie pracujesz?
Ja?
No? Ty. Kurde, czekaj, przebiorę się, bo będą mnie cały czas szukać, że jestem policjantem.
Za ochroniarza. Jestem ochroniarzem.
To ja.
No. A nie, dobra, to ja spadam, bo ty masz ubranie policji, ty jesteś agentem policji.
Nie! Ja jestem złodziejem, jestem z tobą.
Ej, nie wiesz, że to jest ubranie policjanta?
Nie. Czekaj.
Garnitur załóż.
Nie. Pokażę za chwilę.
W samym dole gdzieś.
Ej, ale gdzie pracujesz?
Ja?
No, ty. Kryminalista?
A
Ej, policja tu idzie, kurde!
gdzie?
No tu. A coś ci powiem. Zostałeś zatrzymany, cały czas byłem policją. Zostałeś zatrzymany.
O, czekaj, chwila.
To tylko zabawa. <laughs> Chodź.
A. O Jezu, policja!
No widzisz, mówiłem.
Spadamy autem, co jedzie dwieście na godzinę.
Poczekaj, ale... A gdzie, którym jesteś? Kurde, kurde, gdzie ja jestem? Jedź. <laughs> Naprawdę, ty jedziesz jak jakiś pijany. To w ogóle byłeś na kursie jazdy?
Ja pracuję jako aktor w filmie Szklana Pułapka.
A, e.
Nie.
Jedź, bo mam pieniądze. Dobra, jedziemy.
Gdzie my jedziemy? Ej, tu policja jest, zwiewaj.
Y, nie. Przecież my nie jesteśmy przebrani. To nas nie rozpoznają. A i tak to było dwa dni temu.
No się wraca.
Nie mają takiej pamięci.
No. Ja się tutaj wykąpię. W moim jacuzzi.
Bąbelki za chwilę włączę.
A co to są za kolorki?
Bąbelki ci włączyłem.
A co tam są za kolorki? Co? O.
A kto włączył te bąbelki?
No.
Spierdziałem cię tam.
No kurde! Idę ci grilla robić. To kurde, jak to się odpala. Ej, odpal mi grilla! Gadżet. Dobra, jedziemy. Nie wiem, co się stało. Oj!
No. Jak spałeś, to cię wywaliłem w dół, w dupę cię kopnąłem i wywaliłem z domu przypadkowo.
E. A. Spoko! Spoko, w moim wie- w twoim wieku to normalne, Kevin. Masz pięć lat, więc to normalne.
Co? Mam dziewięćdziesiąt dziewięć.
A, to czemu y, w filmach byłeś takim małym kurduplem?
Chodzi ci o ten film yy, yy, Mały Pijany Zając?
A, chodzi mi o film mm, mm, o tobie, czyli Kevin sam w domu.
A nie. <laughs> W dwóch filmach pracowałem, a ten Kevin to już był dwa lata temu.
No w sumie racja. Ale nie, wa- nie, nie, nie ważne. Czyli ty idziesz się położyć, tak?